Wielu zadaje sobie pytanie o przyszłość Unii Europejskiej. Niezwykle istotne będzie czerwcowe referendum w Wielkiej Brytanii. Ewentualna decyzja Brytyjczyków o opuszczeniu struktur Unii może stać się zaczątkiem demontażu wspólnoty. Otworzy się wszak ścieżka, którą mogą chcieć podążyć inne kraje europejskie. W tej sytuacji ogromne znaczenie ma sposób prowadzenia polityki przez unijnych biurokratów, którzy, wydaje się, powinni walczyć, aby przekonać Anglików, by Unii nie opuszczali. Wzywali do tego różni przywódcy europejscy i sam premier Wielkiej Brytanii David Cameron. Tymczasem Komisja Europejska robi wszystko, aby Brytyjczyków do Unii zniechęcić. Bardzo źle był przyjęty atak brukselskich urzędników na Polskę w kontekście tak zwanego sporu o Trybunał Konstytucyjny. Fatalnie wygląda ocena tej instytucji w kontekście kryzysu imigranckiego. Fala uchodźców zalała Europę, a Komisja zupełnie nad sytuacją nie zapanowała. Jednak ostatnia propozycja komisarzy, by utworzyć stały system dystrybucji uchodźców w sytuacji kryzysowej i by karać wysokimi kwotami, to znaczy dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro za osobę, karać te kraje, które uchodźców nie przyjmą, przekracza granice absurdu. Komisja działa poza wszelkimi kompetencjami, które wynikają z ustaleń traktatowych, a nikt nie nasyła na nią Komisji Weneckiej. A warto by było, bo z demokracją w Brukseli coraz gorzej. Opór się powiększa, szczególnie w krajach środkowoeuropejskich. Narasta też zniechęcenie Brytyjczyków. W całym tym zamieszaniu bardzo słabnie autorytet Komisji. W wątpliwość jest poddawany sam sens istnienia Unii Europejskiej. Jeśli jej trwanie ma być związane z tak daleko posuniętą ingerencją biurokracji w wewnętrzne sprawy poszczególnych krajów, po co trwać w tym układzie? Jedyny motyw to finanse, czyli unijne fundusze, ale jeśli się te skończą, skończy się też Unia. Trudno sobie wyobrazić, aby unijni komisarze wymyślili tak absurdalne propozycje bez wstępnego uzgodnienia swoich pomysłów z, z Berlinem i Paryżem. Jeśli tak, to należy stwierdzić, że Angela Merkel przyczynia się do dekonstrukcji Unii w sposób niepomierny. Ideologia multikulturalizmu owładnęła umysłami przywódców Unii i chcą oni siłą szantażu finansowego zdusić wszelki opór, a zarazem wszelką rozsądną samoobronę przed zalewem islamu.
W tej całej aferze jedna rzecz jawi się jako pozytywna. Coraz mniej Polaków będzie się przejmować opinią europejskich komisarzy na temat stanu demokracji w Polsce. Polacy mają dość jednorodne stanowisko co do przymusowego rozlokowywania w Europie islamskich imigrantów, a tak kuriozalne propozycje unijnych biurokratów pokazują skalę oderwania Brukseli i Berlina od rzeczywistości. Brukselski nacisk wzmacnia też solidarny opór państw Grupy Wyszehradzkiej, co wydaje się być ważną kwestią nie tylko w krótkiej perspektywie czasowej. Oczywiście niezwykle ważnym jest zblokowanie rozwiązań, które uderzają w suwerenność poszczególnych państw. Równie jednak ważne będzie tworzenie jedności środkowoeuropejskiej w sytuacji potęgujących się napięć w Unii, mogących prowadzić wręcz do jej rozkładu. Wszystko to powinno brać pod uwagę kierownictwo polskiej polityki zagranicznej.